Następnym gazem, który doszedł jako ostatni gaz poprawiający funkcjonowanie naszy, naszego organizmu, jest wodór. Wodór, gaz, który jeszcze do niedawna uważany był za zupełnie nieaktywny dla organizmów żywych. Wodór jako wypełniacz, jako coś, co, co w ogóle nie działa, okazuje się, że jest on kluczowy w, hamo-, w hamowaniu przed, znaczy przyspieszonego starzenia się naszych komórek. Wodór hamuje starzenie się. Tyle, że, proszę Państwa, a, i, i to jest tak zwany plan, plan A naszej Akademii Długowieczności. Jeżeli przynajmniej raz na dobę wypijemy litr wody nasyconej wodorem, albo odbędziemy półtorej godzinne posiedzenie w komorze normobarycznej, albo spożyjemy pięćdziesiąt mililitrów oleju redox, czyli oleju z wodorem, wtedy mamy na około dobę zahamowane to nadmierne starzenie się naszych tkanek. No ale po dobie cały ten wodór, który wprowadziliśmy przez albo posiedzenie w normobarii, albo wy-, wypicie litra wody redox, albo oleju, ten wodór zostanie już spożytkowany, czyli zneutralizowany przez rodniki, które przyspieszają proces starzenia się. No i znowu organizm starzeje się w sposób taki jak, jak przed tym. Dlatego tym ważnym składnikiem atmosfery idealnej, atmosfery normobarycznej jest wodór.